Jesteśmy szczęśliwymi rodzicami. Mamo, nie martw się, tata ma wszystko pod kontrolą. Ups, no prawie wszystko. Julia bardzo poważnie podchodzi do zabawiania jej dziecka. Ma zaplanowane zajęcia na każdą minutę. Najpierw Lego, potem może poczytać książkę. Rozwój dziecka jest bardzo ważny. Czy Tomek nauczy się całego alfabetu? Cała jej uwaga jest poświęcona dziecku. Mama nie zostawia go bez opieki nawet przez chwilę. Spędzanie czasu z mamą jest super. Ale tata Rysiek nie ma czasu na zabawki i grzechotki. On jest bardziej poważny. Preferuje wyścigi. Chyba nieco odpłynął. Niestety dla dziecka to jeszcze nie jest ekscytujące. Tomek poznaje świat we własnym tempie. Ale to chyba lepiej. Tata pozwala mu brać wszystko z półek. Z mamą by to nie zadziałało. Zabawa w chowanego z tatą jest najlepsza. Hej, gdzie jest Tomek? On spędza godziny szukając dziecka. Halo, gdzie jesteś? Dom jest taki duży, a Tomek taki malutki. Tata musi zajrzeć w każdy kąt. Poszukać w najdziwniejszych miejscach? Tomek jest królem zabawy w chowanego. O, tu jesteś! Nie ruszaj się! Tak, zdążyłem na czas. Tylko nie mów mamie, dobrze? Julia jest superbohaterką. Jej supermocą jest robienie wielu rzeczy naraz. Gotuje obiad i zabawia Tomka w tym samym czasie. Jest dość surowa. Gotuje tylko zdrowe jedzenie o odpowiedniej temperaturze.
Julia jest ekspertem w żywieniu dzieci. Otwórz buzię szeroko. Pycha! Ale smaczne! Ale gdy tata gotuje, zawsze może wydarzyć się nieszczęście. Znowu zapomniał o obiedzie dla Tomka. Nie, owsianka jest zbyt skomplikowana. Może zjesz banana. Dobrze, że jedzenie można zamówić całą dobę. Poproszę 2 burgery. W tej chwili. Ej, Ryśku, dokąd ty się wybierasz? Dziecko samo nie obierze banana. A oto zamówienie. Rysiek jest z siebie dumny. Oczywiście w końcu nauczył się radzić sobie bez Julii. Burger? To idealny posiłek dla prawdziwego faceta. Mamie to się nie spodobało. Czemu nie? Chyba wiem, o co chodzi. Burger jest zbyt duży dla dziecka. Spróbuj tego. Nie chcesz? Twoja strata. Jest bardzo smaczne. Mama tak tego nie zostawi. Skarbie, zrobię ci owsianki. Mama ma wszystko pod kontrolą. Zmiana pieluchy? Łatwizna, zrobione w minutę. To tak, jakby Julia miała 4 ręce. Tak dobrze sobie ze wszystkim radzi. O wiele lepiej bawić się, mając czystą pieluchę. Prawda, mały? Dla Ryśka zmienianie dziecku pieluchy jest wyzwaniem. Po pierwsze, to paskudnie pachnie. Po drugie, musi oglądać tutorial na YouTubie. Ups, coś poszło nie tak. O, ale to skomplikowane. To wyższa matematyka. Zabierzemy cię do mamy. Pamiętaj o bezpieczeństwie. Dlatego w samochodzie mamy specjalny fotelik. Zapnij pasy, zamknij zamki. Dodaj też górę poduszek. Tak na wszelki wypadek. Teraz można jechać do sklepu. Ona wszystko bierze na poważnie. Ale Tomek woli jeździć z tatą. To jest bardziej zabawne. Tata nie zapina go na 10 pasów, pozwala mu prowadzić. Czy on zostawia dziecko same? Dobrze, że mama tego nie widzi. Mały Tomek chce zostać profesjonalnym kierowcą rajdowym. No więc, odpalajcie silniki! W drogę!
Hej, czekaj, co tu się wyprawia? Oszalałeś? Sadzasz dziecko za kierownicą? Oj, Rysiek ma kłopoty. Rodzice, to nie pora na kłótnie. Pospieszcie się i zabierzcie dziecko. Za nim! Zabawa na powietrzu jest obowiązkowa. Julia spędza z Tomkiem wiele godzin na podwórku. Może tu robić tyle interesujących rzeczy. Huśtawki, zjeżdżalnie i piaskownice. Mama wymyśla setki zabaw na poczekaniu. Tomek ani przez minutę nie będzie się nudził. Jej chyba też to się podoba. Tata czasami chodzi na podwórko, ale szybko go męczy bieganie za Tomkiem. Jak Julia sobie z tym radzi? Ale dziecku to się podoba. Julia nie kręci go w ten sposób. Po wszystkich zabawach pora wypróbować coś podstępnego. To niezły lifehack, żeby chwilę odpocząć. W końcu koniec spaceru. Dobrze, że już pora wracać do domu. Tomek lubi zasypiać przy mamie. Ona zawsze czyta mu interesujące książki i przykrywa ciepłym kocykiem. Teraz można iść do łóżka, ale Julia martwi się o swoje dziecko, więc nieprędko zaśnie. Co zrobić? Mamy tak mają. Ale Rysiek śpi jak zabity. Kilka rozdziałów jego ulubionej książki są lepsze niż tabletki nasenne. Ale zostawienie Tomka przy markerach było słabym pomysłem. Rysowanie ma w genach. Co się dzieje? Czy dziecko zasnęło? O, co tu się stało? Obudź się! Czy ty widziałeś się w lustrze? Chwila, gdzie jest Tomek? O, tutaj jest. Schowałeś się pod łóżkiem. Jak Rysiek ma teraz to zmyć? Mamy to nie interesuje. Ona musi położyć Tomka sama. Chodzenie może być niewygodne, chodniki nie zawsze są płaskie, a komfort dziecka jest bardzo ważny. Więc Julia chodzi powoli i ostrożnie. Ktoś zaparkował na chodniku. Poznaj gniew mamy. Julia zaraz da mu nauczkę.
Niech lepiej traktują przechodniów. Tak lepiej. Ale Rysiek nie zna zasad przenoszenia dzieci. On i Tomek cały czas robią wyścigi. Tylko zobacz! Wiatr dmucha im w uszach. Nie przejmują się nierównym chodnikiem. W tym tempie szybko dotrą na metę. Julia zaprasza swoje znajome. Przy mamie mogą zapomnieć o głośnych imprezach. Herbata i ciasteczka to wszystko, na co mogą sobie pozwolić. I oczywiście mogą gadać o swoich dzieciach. Ale Rysiek nie ma zamiaru odpuścić zabawy. Po co, skoro możesz zabrać dziecko ze sobą? Tylko dlatego, że masz Tomka, nie oznacza, że nie możesz spędzać czasu z przyjaciółmi. Barman zrobi dla niego milkshake'a. Ze słodką kremową pianką. Spróbuj, to jest pyszne. Tomkowi tu się podoba. Od małego przyzwyczaja się do rozrywek dorosłego życia. Gdy mama wychodzi na zakupy, to oznacza, że wróci z wieloma rzeczami dla dziecka. Cóż, jak można odmówić? Kostiumy, spodenki, zabawki, butelki i smoczki. Jaka ładna gąbeczka! Wszystko tu jest takie urocze. I wszystko musi być zbadane i sprawdzone. Rozmiar, kompozycja, dopasowanie. Podchodzi do tego bardzo na poważnie. Ale Rysiek ma inne metody. Wszystko wygląda tak męsko, jak to możliwe. O, słomkowy kapelusz! Tomek będzie najfajniejszym chłopcem na osiedlu. Teraz musi wybrać kurtkę. Zdecydowanie skórzana kurtka. Prawdziwy facet musi mieć co najmniej jedną. I siup do koszyka. Spędza wiele czasu w dziale z zabawkami. Popatrz na to wszystko. Jesteś pewien, że to wszystko dla Tomka? Oczywiście fajni chłopcy potrzebują ciemnych okularów. Tomek będzie teraz najmodniejszym dzieckiem. Podobały ci się nasze skecze o rodzicach? Kto według ciebie lepiej zajął się małym Tomkiem? Mama czy tata? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików o mamach i tatach od Troom Troom Select.